W naszej rodzinie dywan brudzi się zaskakująco szybko. Co innego czyszczenie to niekończący się koszmar. Szorując wcierasz tylko brud do środka.
Spokojnie! Nowy Vanish płyn do prania dywanów poradzi sobie z tym bez trudu. Vanish tworzy gęstą Active pianę, która wnika między włókna i w przeciwieństwie do niektórych środków skutecznie usuwa zabrudzenia, pozostawiając dywan w całkowitej czystości.
Żadnego szorowania. A jakie czyste!
Nowy Vanish. Niezrównany na dywany.
Widzę, że L'Oreal stworzył nowy język kolorów. Koniec płaskiego koloru. Widzę siebie w ferii, ferii L'Oreal.
Nowa feria, nowa technologia, po to by kolor był żywy, intensywny, błyszczący. Tydzień po tygodniu.
Czysty, głęboki kolor.
Nowa technologia, odżywka pielęgnująca, czyste barwniki podwajające blask.
Nie niszcząc moich włosów.
Teraz kolor staje się wielowymiarowy.
Widzę siebie w ferii, ferii L'Oreal.
Numer 1 w koloryzacji włosów.
Jestem tego warta.
Teraz potrzebujesz jedynie nowej szminki Volume Up Margaret Astor i odrobiny wilgoci, by twoje usta były pełne jak nigdy dotąd. Margaret Astor. Kolory moich uczuć.
W trudnych chwilach Tomek używa droższego proszku, a Romek tańszego. Nowej Dosi BioActive ze specjalnymi granulkami. Efekty są identyczne.
Nie widzę żadnej różnicy.
Więc po co przepłacać? Nowa Dosia BioActive. Jakość za rozsądną cenę.
Jest malutki.
Jest leciutki.
Nowoczesny.
Fajnie dzwoni.
Niezawodny.
Super nowość.
Jest niedrogi.
Tylko Univera.
W najlepszej sieci.
Ze świetnymi usługami.
Coś dla mnie.
Coś dla ciebie.
Mój Siemens C25.
Siemens C25 za 149 zł netto. Tylko w sieci Era GSM. Połącz się z nami.
Próbowałam już wszystkiego, żeby usunąć ten kamień.
Od dawna walczę z tą rdzą, ale jeszcze mi się nigdy nie udało z nią wygrać.
Wypróbuj Cilit kamień i rdza.
Nie przypuszczałam, że to będzie aż takie proste.
Nareszcie coś, co działa.
Cilit. Teraz nowy, świeży zapach.
Hrabina Cosel czy Noce i Dnie? Który z wymienionych seriali z Jadwigą Barańską w roli głównej dwójka prezentuje w piątkowe wieczory? Tak brzmi pierwsze pytanie w konkursie Audio Tele Samochód Dwójce. I pytanie drugie. Ekranizację której powieści Władysława Reymonta widzowie dwójki mogą oglądać w niedzielne popołudnia? Chłopi czy Komediantka? Nagrodą w konkursie jest Honda Civic. Nasz numer 0775 833.
Wielka gwiazda polskiej sceny, Violetta Villas.
Wielka gwiazda ma zaszczyt zaprosić wszystkich Państwa na program Szansa na sukces w niedzielę o 16:00.
Tak miłość drży na wargach, kiedy mamy ogień zamrożony we krwi. To miłość zagląda nam w oczy.
Zapraszamy gorąco i całuję wszystkich w samo serce.
Zapalę serce twoje swoim pocałunkiem. Ja chcę, by nas ogarnął dzisiaj płomień z ognia.
Myślę, że będzie fantastycznie. Zapraszamy.
Szczęście to
słońce witające ranek.
Żebym ja wiedział, proszę pana, kim ja jestem.
Przychodzi piachu do lekarza.
Ja bym panu radził przede wszystkim wrócić do źródeł.
Do Wrocławia, tak?
Nie.
Nie?
Do szkoły.
Co wiem o Borynie, więc...
Tak, a dlaczego pan tak myśli?
No, wydaje mi się, że żeby być piosenkarzem, to trzeba coś umieć.
Krzysztof Piasecki i jego goście. Dużo dobrego humoru i przekonaj się sam. Część pierwsza w niedzielę o 20:00.
Ja, grzeszny oszust, Shapiro Mojżesz, zamieniam się w gnój z powodu tej pierwszej figurki Moabitów, którą ugniotłem tymi obrzydliwymi łapskami. Mea culpa, mea maxima culpa.
W studiu teatralnym Dwójki Shapiro Karola Sidona w reżyserii Filipa Zylbera. Prawdziwa historia zmagań z nieustannie powracającymi obrazami z przeszłości. Prawdziwa historia wciąż powracającego pytania o własną tożsamość. Shapiro, niedziela 22:55.
Polska prapremiera sztuki Sidona Shapiro odbyła się 2 lata temu w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku. Autor, rabin ziem czeskich i Pragi, Efraim Karl Sidon, przyjechał wówczas do Polski, by obejrzeć przedstawienie, nie wystąpił już jednak w roli czynnego pisarza. Jak powiedział wówczas w kilku wywiadach udzielonych polskiej prasie, Rzucił pisanie, gdyż było ono dla niego swojego rodzaju rabinowaniem. Pisał tak długo, jak długo miał do powiedzenia coś, co pozwalało pomagać innym żyć. Gdy wiedzę swoją wyczerpał, postanowił znów zasiąść w pierwszej ławce i znów pobierać nauki. Sztukę Shapiro pisał przez 8 lat, po to, by ostatecznie wrócić do pierwszej wersji tego tekstu, bardzo przejmującego, bo rzeczywiście dotykającego najważniejszych kwestii, z jakimi borykamy się wszyscy, kwestii naszej tożsamości, stosunku do przeszłości i akceptacji tego wszystkiego, co dotyczy naszego życia teraz i kiedyś. Dla studia teatralnego Dwójki to przedstawienie wyreżyserował Filip Zylber, a w spektaklu zobaczymy znakomitych aktorów w roli tytułowej Henryk Talar. Na to przedstawienie zapraszam, przypomnę jeszcze raz, dzisiaj o 22:55 do studia teatralnego Dwójki. A skoro już mowa o teatrze, to chciałabym także przypomnieć wszystkim dzieciom, że dla nich Teatr w Dwójce otwiera swoje drzwi w każdy poniedziałek o 14:10.
Fantazja. Wyobraźnia. Przygoda. Zabawa. Zapraszamy dzieci i młodzież w poniedziałki o 14:10.
Który z wymienionych seriali telewizyjnych z Jadwigą Barańską w roli głównej dwójka prezentuje w piątkowe wieczory? Hrabina Cosel czy Noce i Dnie? Tak brzmi pierwsze pytanie w konkursie programu drugiego i systemu Audio-Tele Samochód w dwójce. A nagrodą jest dynamiczna Honda Civic. I pytanie drugie. Ekranizację której z wymienionych powieści laureata Literackiej Nagrody Nobla Władysława Reymonta widzowie dwójki mogą oglądać w niedzielne popołudnia? Chłopi czy Komediantka? Przypominamy, że nagrodą w konkursie jest Honda Civic. Na Państwa telefony czekamy od 12 do 18 kwietnia pod numerem 0775 833. Informacje o konkursie również w Telegazecie na stronie 775. Nagrodami dodatkowymi jest 10 rocznych prenumerat Dziennika Gospodarczego Puls Biznesu.
Lion. Nie drażnij lwa.
Jeśli masz cerę mieszaną, twoja skóra jest tłusta w środkowej części twarzy, ale sucha na policzkach. Pond's Institute znalazł rozwiązanie. Active Balance Cream z aktywnymi mikrosferami, które nie tylko wchłaniają nadmiar naturalnego tłuszczu na twarzy, ale także nawilżają suche partie skóry. Dzięki Active Balance Cream twoja skóra zachowuje równowagę przez cały dzień. Active Balance Cream firmy Pond's skutecznie matuje i nawilża skórę.
Blackjack, Power Waffle, a teraz konkurs i super nagrody, szczegóły na plakatach.
Woda po goleniu Adidas Dynamic. Poczuj moc energii.
Twoje ciało jest jak świat, w którym żyjesz. W większości składa się z wody. Bądź pewien, że jest to zawsze najlepsza woda. Nałęczowianka. Źródło, które bije dla ciebie.
Ode Masumi. Nowy zapach, który zabierze cię do tajemniczego świata. Poczuj jego świeżość. Odkryj jego tajemnicę.
Tajemnicza świeżość ma imię Ode Masumi.
Są takie dni, kiedy w ogóle mi się nie chce iść do roboty.
Jakie to dni?
Od poniedziałku do piątku.
Hop! To mi się uśmiecha.
Szanowni Państwo, jestem prezesem Commercial Union Powszechnego Towarzystwa Emerytalnego BPH CUWBK SA i na wniosek Urzędu Nadzoru nad Funduszami Emerytalnymi przedstawiam kilka słów sprostowania. Do 1 marca nie można było przystąpić do otwartego funduszu emerytalnego. Osoby występujące w reklamie nie były członkami funduszu. Karta emerytalna nie jest kartą kredytową ani płatniczą. Służy jedynie do sprawdzania rachunku emerytalnego. Założycielem Commercial Union Otwartego Funduszu Emerytalnego BPH CUWBK jest Commercial Union Powszechne Towarzystwo Emerytalne BPH CUWBK SA, którego akcjonariuszami są Commercial Union, BPH SA i WBK SA. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Sponsorem programu 30 ton lista przebojów jest producent podpasek Libresse. Sponsorem programu 30 ton lista przebojów jest producent podpasek Libresse.
Oto Pizza Hut. Cudowna atmosfera, sympatyczna obsługa i powrót pizzy sycylijskiej. Tylko w Pizza Hut. Diabelnie smaczne, puszyste ciasto pełne bazylii, czosnku i oregano. I dodatki, jakich dusza zapragnie. Wymarzona kolacja we dwoje. Pamiętajmy jednak o kilku zasadach. Zasada numer 100. Uczucia okazuj dyskretnie. Pizza sycylijska, tak jak lubisz.
Ach, ten rock'n'roll. Dzień wcale nie był rock'n'rollowy. Ale nie chciałam stracić ostatniego występu na kursie tanecznym. Na szczęście znalazłam ochronę, której mogłam całkowicie zaufać.
To Always Ultra z nowymi skrzydełkami. Nowe Always Ultra mają dłuższe skrzydełka z unikalną harmoniką flexi, dzięki którym podpaska pozostaje na swoim miejscu. Niezależnie co postanowisz robić, nowe Always Ultra z pewnością cię nie zawiodą. Teraz Always Ultra również w podwójnym opakowaniu. Doskonała ochrona za doskonałą cenę.
Przerwa. Można zjeść coś smacznego. Ale po każdym posiłku zwiększa się ryzyko próchnicy, ponieważ maleje współczynnik pH w ustach. Orbit bez cukru to również przyjemność smaku, ale Orbit pomaga też zapobiegać próchnicy, podwyższając współczynnik pH w ustach po każdym posiłku. Przeciwdziała próchnicy najskuteczniej, najdłużej zachowując swój smak. Na tym polega wyjątkowość gumy Orbit. Guma Orbit bez cukru pomaga zapobiegać próchnicy po każdym posiłku. Polecane przez Polskie Towarzystwo Stomatologiczne.
Dzień dobry!
Pora wstawać!
Obudź się! Z płatkami Nestle dzisiaj zacznij dzień. Cornflakes właśnie tak! To świetny sposób, aby wreszcie wstać.
Nestle Cornflakes, ten smak, Nestle właśnie tak.
Są pysznie opieczone, mają witaminy i żelazo. Płatki Nestle Cornflakes energii ci dodadzą.
Więc razem chrupmy je! To świetny sposób na udany dzień.
Nestle Cornflakes to samo zdrowie.
Cześć, to ja, twoja Delma. Mam teraz dla ciebie lepszy smak i świetną cenę. Aha! I wielkie zakupy. Szczegóły w twoich ulubionych tygodnikach. Powodzenia!
Wielka gwiazda polskiej sceny, Violetta Villas.
Wielka gwiazda ma zaszczyt zaprosić wszystkich Państwa na program Szansa na sukces w niedzielę o 16:00.
Tak miłość drży na wargach, kiedy mamy ogień zamrożony we krwi. To miłość zagląda nam w oczy.
Zapraszamy gorąco i całuję wszystkich w samo serce.
Zapalę serce twoje swoim pocałunkiem. Ja chcę, by nas ogarnął dzisiaj płomień z ognia.
Myślę, że będzie fantastycznie. Zapraszamy.
Szczęście to
Słońce witające ranek.
La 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 la.
Nawet najpiękniejsze domy mają swoje mroczne tajemnice. Gdy złe moce wdzierają się, by zakłócić twój spokój, kto przyjdzie ci z pomocą?
To my szczeliny wypełnimy, bo w uszczelnianiu mamy wprawę. Silikon, piankę nałożymy. Silikony, pianki, kleje.
Denbraven, pogromcy szczelin.
Czujesz czasem, że na twoim talerzu czegoś brak? Dodaj wtedy sosu Knorra. Zobaczysz, podkreśli aromat, poprawi smak i szybko urozmaici każde, nawet proste danie.
Co Knorr, to Knorr.
Skóra dziecka potrzebuje oddychać. Mój Jaś nosi bawełniane ubranka, bo bawełna doskonale przepuszcza powietrze.
Tak jak nowe pieluszki Pampers Premium z Cotton Like, czyli Pampers jak bawełna. Są mięciutkie i przepuszczają powietrze.
Te nowe pieluszki Pampers Premium z Cotton Like są jak bawełniane ubranko. Milutkie i przepuszczają powietrze. A jaką Jaś ma gładziutką skórę. I tak świetnie się czuje. <laughs> Moje słoneczko.
Nowe Pampers Premium z Cotton Like. Miękkie i przepuszczają powietrze. Jak bawełna.
Oto bliźniaczki mojej siostry. Podwójna radość i podwójny kłopot. Ponieważ te plamy mogą być pożywką dla zarazków. Aby pozbyć się tych plam, musiałabym to wygotować. Lecz niektórych rzeczy nie mogę. W laboratorium Ariela, gdzie pracuję, opracowaliśmy proszek Ariel, który bez potrzeby gotowania działa w 40 stopniach. Sprawdźmy to. Zrobię tutaj 5 identycznych plam. Wypierzmy je w temperaturze 40 stopni. Jedną w Arielu, a 4 pozostałe w innych wiodących proszkach. Oto wyniki naszego testu. Tylko Ariel w 40 stopniach usunął plamę całkowicie. Zobaczmy to pod mikroskopem. No proszę, pranie jest czyste na wskroś.
Jeśli to ma być czyste, to musi być Ariel.